Piperka, deadeye. Dobra, jest mój kill. Widzisz, Achille, tak się gra, ucz się od mistrza. <laughs> O nie, muszę mu pomóc chyba, co? Aj, Król Torii kieruje Achille! No i co? No i co? Kto tutaj kieruje kogo? <laughs> Oh my gosh, mordeczki, <laughs> czy wy widzicie, z kim ja gram? Dzisiaj ze mną jest właśnie tutaj Achille. Achille to jest pro player SK Gaming, dla tych, którzy nie wiedzą. <laughs> Jak widzicie, to jest jego konto. Aktualnie ma 26 tysięcy pucharków, ale zobaczcie, jakie ma najwyższe puchary. 34 200, ma 50 tysięcy winów 3 na 3, 195 miejsce w Igrzyskach Mocy, 15 winów w wyzwaniu. No dalej już chyba nie muszę pokazywać, komentować. I zobaczcie na jego postacie. Do 4 35 rangi tutaj są, tutaj piąta, no kolejne, jest ich tutaj bardzo dużo. No Achille jest totalnym prosem, no jest to pro player SK Gaming, jest on finalistą Mistrzostw Świata w Brawl Stars 2019, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. Czekajcie, czy on coś tutaj... Heja, hello Poland! <laughs> Widzicie, przywitał się z wami Achille, więc nice, nice. Koniecznie mordeczki na początek, jak możecie, zostawić tutaj łapeczkę w górę, wbijamy ich tutaj ponad 2000, dawajcie, robimy to. Jak ogarniemy tyle, to postaram się ściągnąć jakiegoś kolejnego pro playera, żeby zagrać z nim duo. Kto może zostawia łapeczkę w górę, proszę zróbcie to, bo wiecie, jak było ciężko ściągnąć Achille, kto może zostawia. Oprócz tego subskrybujcie mój kanał po więcej takich filmów, bo naprawdę to jest bardzo ciekawie. I wbijajcie też do Achille. Achille ma kanał od niedawna i możecie mu wpaść i dawajcie, zostawcie mu subika i napiszcie u niego pod jakimś filmem pozdro od Toriego, pozdro albo pozdro z Polski, czy coś takiego. Wtedy na pewno się ucieszy, a ja już nie przedłużam tego wstępu. No i co, widzimy się po intrze, zagramy sobie dzisiaj z Achille kilka gierek, no będzie ciekawie, <laughs> oglądam, matko, ja się boję. Okej, Achille będzie grał Coltem z tego, co ja tutaj widzę. Ja już dałem ready, no i powiem wam, że jest trochę stres, bo kurde, ja jestem nubem. O nie, jednak będzie Rose'ą grał. Ja jestem nubem, ja w Brawla gram naprawdę słabo. <laughs> Co jest grane, no serio. Dobra, nie zawiodę się, nie mogę przynieść wstydu dla Polski. Panie Achille, wygrywamy to, proszę. Proszę mnie tutaj wykierować. Ja jestem już przyzwyczajony do tego, że jestem kierowany, ale no bez kitu jest stres. Czajcie, z kim ja gram, mordeczki, czajcie, z kim ja gram. Przecież no to jest taki pro player, że... O. <laughs> Dobra, skupiamy się. Panie, widzicie SK Achille, on ma nawet SK Gaming w niku. No to jest pro player SK Gaming. Ja wam podrzucę link do jego Instagrama, do jego kanału na YouTubie, tam wszystko możecie sobie obczaić. No i w ogóle też będę w tym odcineczku mówił wam kilka ciekawostek o nim. Bo mam też po prostu wiedzę na ten temat, pisałem z nim tam sporo czasu, więc myślę, że no. Mamy razem już 6 cubów, dobrze się zaczęło, dobrze się zaczęło, może nie będzie przypału. <laughs> Jeny, Król Torii pierwszy jest Achille. Do czego to doszło? Dwie osoby nas w ogóle oglądają, czajcie? Omg, omg. Nice, patrzcie ten już skillem. No i takie kierowanie to mi się podoba, nie? <laughs> Oh my gosh, proszę, nie przegrajmy tego. Chociaż drugie miejsce, żeby nie było wstydu. Panie Achille, proszę odejść, proszę odejść, panie Achille. O matko. <laughs> O, boję się, bo z dwóch stron nas dojeżdżają. Kurde, no i chyba dedam, no i chyba dedam, nie? O nie, Achille, help me, Achille, help me. <laughs> Co, ten mnie podjeżdża, no i deden, no i będzie wstyd. No i będzie wstyd. Dobra, zabiłem, też go zabiłem, ja Achille też zabił, czyli jest dobrze. Troszkę mnie wykierował, aczkolwiek dobra, no zobaczcie, co on robi, no on mnie tak kieruje. <laughs> No i mamy winka, naprawdę jest pięknie. Dzięki ci wielkie, Achille, za pierwszego wina. <laughs> O, w sumie mogłem się spodziewać, że to tak będzie wyglądało. <laughs> No czekajcie, napiszemy na czacie nice. Okej, napisałem nice, on daje ready, lecimy z drugą giereczką. Uff, dobra, jakbyśmy wszystkie wygrali, czajcie, co by to było? Ej, w sumie tak może być, bez kitu, tak może być. Ogólnie oglądajcie odcinek do końca, bo tam będzie jeszcze dużo takich ciekawych rzeczy, więc no koniecznie oglądajcie. Zobaczymy, czy ktoś dotrwa do końca tego filmu. Możecie się pochwalić w komentarzu, do której minuty dotrwaliście, a my tutaj zgarniamy już cały środeczek, więc kozacko. Dawaj Achille, rozwalaj tam. Okej, może aż tak nie raszujmy. Coś tam ich zaatakowałem, więc jest spoczko. No powiem wam, że <laughs> boję się, no bez kitu ja się boję. Dawaj Achille. Nie, no dednę za... <laughs> Ale wstyd. Ale wstyd. Oh no. Oh no. <laughs> Torii już deadnął, o nie. <laughs> Dawaj Achille, patrzcie, jaką gra w ogóle. Wy widzicie tą różnicę? Macie tutaj porównanie. Bot i Achille, pro player. Dobra, ja to spróbuję tak zrobić. Troszkę dostał. Ty tam żyj, panie Achille, nie zostawiaj mnie, proszę, nie zostawiaj mnie. Ja się troszkę odrodzę. W ogóle nawet nie wiem, co robi mój gadżet. Jedy, jaki cringe i przypał. Dobra, robimy tak. Torii prawie skillem, Torii prawie skillem. Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. <laughs> No mamy troszkę problemy. Dedłem drugi raz, ale miałem tam jednego killa, więc nie jest najgorzej. Ja! On jeszcze ani razu nie dednął, a ja chyba z dwa razy, albo nawet trzy razy? Nie wiem, no trzy razy chyba, bo w pierwszej gierce raz dedłem. <laughs> Emotkę wysyła złą. Oj, sorry, sorry Achille, nie chciałem, naprawdę nie chciałem dedać, przepraszam cię. <laughs> O, ale to są emocje, ludzie, ja serio. No ogólnie jestem słaby w Brawla, ale jeszcze wiecie, jak dochodzi do tego stres czy coś, ta Piperka w tych krzakach mnie troszkę denerwuje. Odejdź, odejdź od nas, panie, bo odejdź od nas, dobra, ja tutaj idę koło Achille bliżej, żeby nie dednąć w głupi sposób. Dojeżdżamy go chyba, co? Przydałoby się, dawaj, dawaj Achille, pomóż mi, panie Achille, proszę mi pomóc. Dobra, ja mam tutaj troszkę problemy, troszkę kłopoty Najmana tutaj, ale nice, dobrze. Brawo Achille, on ma 14 cubów, co tu się odwala? To może być kolejny win. Tamci mają, no praktycznie 0, więc przydałoby się ich jakoś dojechać. Piperka, deadeye. Dobra, jest mój kill. Widzisz Achille, tak się gra, ucz się od mistrza. <laughs> O nie, muszę mu pomóc chyba, co? Aj, król Torii kieruje Achille! No i co? No i co? Kto tutaj kieruje kogo? <laughs> O, patrzcie, jeszcze nie dednął, co jest grane? Teraz są emocje, kurde. No dobra, Torii, trafiaj, trafiaj. Dobra, on sam dednie. <laughs> Co tu się odwala? Uff. Jeny, no tak to ja mogę grać, no cały czas jestem kierowany, coś pięknego, naprawdę. <laughs> Oj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. I król Torii oczywiście z killem, kierujemy dalej Achille, proszę bardzo. <laughs> To jest niemożliwe, serio. Oj, panie Achille, proszę uważać, bo tam się robi niebezpiecznie. Proszę tam odejść, aż tak nie rzucać się w oczy. Oj, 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 oj. Dobrze, dobrze to rozegraliśmy. Widzicie, jaki z nas zgrany duet? <laughs> Nie, nie mogę, serio, nie mogę. Dobra, nie miałem jeszcze takiej gierki. Z największym proplayerem, jakim grałem, to z Pandą, więc widzicie. No, co mogę powiedzieć, Panda, jesteś słaby. <laughs> Jesteś słaby, Panda, Achille jest lepszy. Nie no, żartuję, myślę, że to podobny poziom by był, serio. Panda też naprawdę prezentuje wysoki poziom, a ja po raz kolejny sfrajerzyłem. O matko. <laughs> Dobrze, że Achille mnie kieruje, bez kitu. O, sorry, że w ogóle nie robię cięć zbytnio, ale no, <laughs> ja tutaj cały czas chcę, żebyście wszystko widzieli, całą rozgrywkę, żebyście uczyli się od niego, jak grać. Nie ode mnie, tylko od niego, więc no. <laughs> Oh my god. Dobra, ogólnie jeszcze Achille mi mówił, że z Polski kojarzy on Olivera. Oliver też jest właśnie tutaj z graczem z Polski, właśnie on go kojarzy, jeśli chodzi o Polskę. Dobra. Dobra, mordeczki, utrzymujemy się tutaj cały czas w tym oto miejscu. Ja chyba rzucę ulta, może trochę niepotrzebnie, ale on nas tutaj może osłaniać. Oj, tak średnio to zrobiłem. Achille się pewnie śmieje, jak widzi, co ja robię. <laughs> Dobra, niech HP nam się odradza i dojeżdża. Oj, troszkę to zepsułem, ale oberwałem. Okej, dobra, żyjemy dalej, jest git, jest git. I tutaj jest ten kruk. Nie, nie kruk, czy tam jest Gale. Ale na spokojnie, nie napalajmy się. Achille, spokojnie, spokojnie. Wykorzystajmy szansę swoją, ale błąd, ale Boże, no się śmieje ze mnie, jak on patrzy, co ja robię, no. Czyżby to była pierwsza nie Ej, jak on to jeszcze ugra? No nie ma szans, żeby on to chyba ugrał, co? Aj, ale kozak, i tak kozak, Achille. Patrzcie, co się dzieje? Nie mówcie, nie mówcie, że on to... 2 sekundy tylko brakły, on by to ugrał. Jak ja bym tego tak nie sfrajerzył, to byśmy to spokojnie mogli wygrać. Sorry, Achille. <laughs> Dobra, nie będziemy upisać sorry czy coś. Każdemu się zdarza, nawet najlepszemu graczowi jak Torii. Dobra, zmienimy sobie znowu skina, żeby widział, że jestem bogaty. Tym razem może, o, to, ten piękny skin. <laughs> On Tarę chyba uwielbia, co? Może trzeci winek będzie, zobaczymy, jak to się uda. Lecimy od razu na środek, to jest nasza standardowa taktyka. Tu jest tylko jeden cube, serio. No troszkę malutko, że tak ujmę, ale no dobra, niech będzie. Teraz, kurde, zawsze mieliśmy tą przewagę, że mieliśmy z 3 czy 4 cuby na start. Teraz tak nie ma, więc to jest lekki problem. Oj, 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 jeszcze z dwóch stron nas tutaj nawalają. Ja już tutaj, kurczę, czuję problem, bo ja w takiej sytuacji nie radzę sobie jakoś dobrze. On to na spokoju se powymija, jeszcze gra Rose'ą i robi takie uniki. No nie mam pytań, serio. No kozak totalny. Ej, bo ten Mortis się coś na mnie tutaj czai. Okej, ja tutaj do krzaczków pójdę, bo to jest moje miejsce ulubione. Ej, tu jest już troszkę wyższy poziom, niby też nie są duże pucharki. Dobrze, że on nie wziął jakiejś postaci, na której ma 1000, bo to by było przerąbane. Dobra, ten Spike się na mnie troszkę uwziął i mam troszkę problem. Achille, help me! Achille! <laughs> Proszę, help me, man! Dobra, w sumie to jest trochę błąd, że tutaj do niego podchodzę, bo tutaj typek gra Jessie i wtedy będziemy dostawać podwójne obrażenia, więc może troszkę odejdę za tą ściankę, dobra, lepiej nie. Kurde, powiem wam, że jest ciężko, nie wiem, co tutaj mogę zdziałać za bardzo. <laughs> O matko, o matko bosko, o matko bosko, o matko bosko, nic mi nie wchodzi, nic mi nie wchodzi totalnie, uciekaj Achille, dobrze, patrzcie, uciekł. O, dobra, ja musiałem już dednąć, ale on jeszcze uciekł. Ej, to jest najlepsze, że on nie dednął ani razu, a ja dedłem tyle razy. <laughs> O. <laughs> Dobra, niestety się nie udało. Pierwsza giereczka, której nie udało nam się wygrać, ani zdobyć dodatnich pucharków. Ale powiem wam tak, ja się bawiłem naprawdę bardzo fajnie. Wielkie ci dzięki, Achille, za grę. Jak możecie, to wbijcie do niego na kanał i tak jak mówiłem, napiszcie mu pozdro z Polski. Thank you so much napiszemy. Okej, napisał try one more, nie ma problemu. <laughs> Don't finish in the lows. <laughs> Okej, <laughs> okej. Nie możemy skończyć przegrywając. No to lecimy jeszcze z jedną giereczką, sam Achille chciał, więc dobra, <laughs> jazda. Widzieliście, chciałem już zakończyć ten odcinek, on dalej mi każe z nim nagrywać. No dobra, niech będzie. Oczywiście żartuję, to jest naprawdę mega przyjemność grania z takim proplayerem. Gra się bardzo przyjemnie. Ogólnie mogłem sobie wziąć może troszkę inną postać, ale jakoś tak sobie uświadomiłem, że wezmę Nitę, nie wiem, ja bardzo lubię grać Nitą w sumie. Dobra, kampimy sobie w krzakach za Achille, a wy co? A wy co? <laughs> Fajna gierka się szykuje. No ten Gene tutaj się nam strasznie uwziął, nie? Chodź, Achille, uciekamy, bo to nie ma co. Ten już tam próbuje dojeżdżać Broka, patrzcie, jaki agresywny. Mogłem mu pomóc, kurde. Dobra, dawaj na tego Broka, byczku. Dawaj go robimy. Idziesz tam? Serio? On na niego idzie? No to dobra. O, ale nas porobił walony gadżetem. Ja stąd uciekam, panie Achille, bo mam kłopoty Najmana, jak to mówią. On będzie mnie przyciągał pewnie. Niepotrzebnie się rozdzielamy. Achille, dasz radę jakoś z tego wyjść, stary? Ja ci pomogę, czekaj. Ja ci spróbuję pomóc. Dobra, uciekam, uciekam lepiej. Achille dednie pierwszy raz. Jest, jest. <laughs> Co z tego, że to z mojej winy, ale to nie ja dedłem pierwszy, tylko Achille. Nie wiem, czy ktoś w tamtych krzakach jest. O, ale mam kłopoty. Ale mam kłopoty. 7 sekund, Achille, wracaj. Wracaj, Achille, pomóż mi. Muszę to przeżyć. Jest! Kieruję Achille, widzicie? O nie! O nie! O no, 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 no. Masz miśka do pomocy, dawaj, Achille. <laughs> Co to jest za gra? XD. Nie, Achille, uciekaj stąd, stary. Uciekaj stąd, kurde, nie. O wygy, co tu się dzieje? Ja się boję, ja się serio boję. Ja pójdę po tego cuba, nie ty idź, Achille. Dobra, ja po niego pójdę, zbieram go sobie i lecimy. Trzeba ich tutaj ponawalać. Kurczę, co to jest za gierka? A już tu z dwóch stron nas dochodzą. Ten ma 9 cubów, co jest grane? Co jest grane? Czemu on ma 9 cubów? Dawaj, Achille, no ja już tu nic nie mogłem zrobić, serio, choćbym chciał. O, dobra, trzecie miejsce. Niby nie najgorzej, aczkolwiek... O, Toriemu nawet pro player nie pomoże. <laughs> Close, nice try mu napiszemy. Okej. Dobra, napisałem mu coś takiego: thanks man, I write you on Instagram again. Okej, więc żegnamy się z Achille, siemanko wszystkim, dziękuję ci jeszcze raz, Achille, dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu, wbijajcie wszystkie moje social media, do Achille też wpadajcie, no i trzymajcie się, elo!